Moja córka w tym roku zdaje maturę, tymczasem nauczyciele ogłosili strajk. To, czy matury dojdą do skutku, staje pod znakiem zapytania. Co jako matka maturzystki myślę o strajku? Zanim odpowiem Wam na to pytanie, chciałabym skierować Waszą uwagę trochę w inne obszary.
Strasznie lubię jeść słodycze. Większość słodyczy zawiera olej palmowy i dlaczego miałabym rezygnować z takiej przyjemności, wiedząc, że gdzieś tam daleko, gdzie nawet nigdy nie będę, giną setki tysięcy orangutanów. Ekolodzy namawiają mnie, żebym jak najmniej zużywała plastikowych toreb. Mówią też, żebym kupowała mniej ubrań, bo tekstylia w ogromnym stopniu zanieczyszczają ziemię i żebym tam, gdzie mogę iść piechotą, szła piechotą, bo jest ocieplenie klimatu, ale
No sorry, no sorry, no sorry. I chyba już teraz znacie odpowiedź na moje pytanie, co jako matka maturzystki sądzę o strajku. Jeżeli miałabym skupiać się wyłącznie na sobie, na swoim ja i na ja najbliższych mi osób, czyli mojej rodzinie, moich czterech ścianach, to oczywiście, że ten strajk mnie niepokoi. Oczywiście, że jeżeli za miesiąc okaże się, że nadal nauczyciele strajkują, nie doszli z władzą do żadnego porozumienia i matury się nie odbędą, to oczywiście, że będę czuła pewnego rodzaju frustrację, niepokój, smutek, bo przyszłość edukacyjna mojej córki, przynajmniej w tym roku, będzie stała pod znakiem zapytania. Jednak ja wyjdę, jednocześnie moje drugie, bardziej świadome, społeczne ja wyjdzie ponad to. Na strajk nauczycieli musimy spojrzeć ponad własne widzimisię. Ponad to, że lękamy się, czy nasze dzieci zdadzą egzamin, ponad to, że nie mamy co zrobić w tym czasie z dziećmi. Strajk nauczycieli odbywa się z korzyścią dla społeczeństwa, tylko że musimy widzieć to długofalowo. Chcę zachęcić Was do tego, żebyście wychodzili poza czubek własnego nosa. Jeżeli jesteście rodzicami, opiekunami lub uczniami, to żebyście zrozumieli, że nauczyciele są ogromnie ważnym ogniwem w rozwoju społeczeństwa i naprawdę muszą być docenieni. I naprawdę należy im się godne wynagrodzenie. Powiem szczerze, że ja nie miałam pojęcia, że oni zarabiają aż tak mało.
Nie, no to nie do wiary. Nie, to być nie może. Osiem lat podstawówki i cztery liceum. Potem pięć bite studiów, dyplom z wyróżnieniem. Dwadzieścia lat praktyki i oto mi płacą. Jakby ktoś dał mi w mordę.
Wiedziałam, że niewiele, ale, ale gdy zobaczyłam te kwoty, kwoty netto, pamiętajmy, to jest bardzo duża manipulacja, gdy przedstawia się kwoty brutto, bo kwota brutto jest średnio o trzydzieści procent wyższa od kwoty netto.
Ja pierdolę, kurwa. Bracia poloniści, siostry polonistki.
To się może skończyć tragedią. Nowe pokolenia nie będą nauczycielami, nikt nie będzie chciał być nauczycielem, a nauczyciel oprócz tego, że powinien posiadać wiedzę, musi też mieć taki potencjał, musi być, mieć charyzmę, musi mieć odporność psychiczną, musi zarażać nowe pokolenia wiedzą. Ja naprawdę nie chciałabym, żeby mój syn, który ma dwa i pół roku, żył w pokoleniu idiokracji. Nauka to jest Coś priorytetowego dla rozwoju dalszego jakościowego społeczeństwa. W strajku nauczycieli musimy wyjść poza własne ja, poza własny komfort i wiedzieć, że to jest sprawa dobra społecznego. Czasami warto spojrzeć ponad siebie, poza siebie i coś poświęcić. Każda zmiana społeczna, każdy strajk, również te, które znamy z historii, niosła za sobą dyskomfort jednostek, które musiały poświęcić coś, które musiały z czegoś zrezygnować, ale dzięki temu coś zmieniły. Część z Was pisze, a dlaczego musieli sobie wybrać aż tak gorący okres? Nie mogli strajkować w, w, w okresie, kiedy nie ma egzaminów, albo na przykład latem? No nie, no nie. Jestem zachwycona jednym z komentatorów, który dzisiaj na zakładce Społeczność, po tym jak zadałam Wam pytanie o strajk, um, podzielił się swoją opinią. To jest właśnie tegoroczny maturzysta. Pozwolę sobie przeczytać komentarz Tobiasza. Wśród komentujących większość nie rozumie chyba, na czym polega strajk. On musi zaboleć kogokolwiek, bo inaczej nie zostanie zauważony. Taka jego rola, aby unaocznić społeczeństwu i władzy problem i wynikającą z niego w pełni uzasadnioną frustrację środowiska. A i to uczniowie piszący, że strajk jest na ich niekorzyść, odznaczają się egoizmem i krótkowzrocznością, a nie oskarżani o to nauczyciele. Ja osobiście zrozumiałbym ich, nawet gdyby strajkowali w matury, bo jest to na korzyść społeczeństwa, niezależnie od strat, jakie może ponieść jeden rocznik. I Tobiasz należy do tego rocznika i mu również bardzo zależy na tym, żeby zdać w tym roku maturę. Ale to jest właśnie ten klucz, że czasami trzeba poświęcić coś z własnego dobra dla dobra ogółu i dla dobra społeczeństwa. Nauczyciele, trzymam za was kciuki. Uczniowie, trzymam za was również kciuki. Moi drodzy, nie będę teraz podawać różnych danych związanych z tym, dlaczego nauczyciele strajkują, bo jestem pewna, że wiecie, media od kilku dni tym się zajmują. Kusi mnie, żeby zdementować kilka mitów w stylu o, pensum, czyli czas, w którym są przy tablicy, wynosi tylko osiemnaście godzin. Przecież mają mnóstwo pracy poza tablicą. Chciałabym zachęcić Was do tego, żebyście zarówno w kwestii strajku nauczycieli, jak i spraw związanych z dbaniem o klimat, o środowisko, o naszą planetę Ziemię, wychodzili poza czubek własnego nosa i wybierali rozwiązania może mniej wygodne, może mniej komfortowe. O. Cześć synku, yy, walczę tutaj o twoją przyszłość. Dobrze, walczę tu o twoją przyszłość, o to, żeby przyszłe pokolenia... Piszcie, co o tym sądzicie, komentujcie i do zobaczenia wkrótce. Pa!